Cześć, z tej strony Paweł z A T V Moto Clinic. Od początku prowadzenia mojej działalności związanej z quadami odbieram bardzo dużą ilość telefonów, wiadomości na Facebooku, wiadomości na, na O L X-ie, które mają na celu zniechęcenie mnie do prowadzenia tej dokładnie działalności związanej ze zmianą silnika w quadach. Osoby, które dzwonią, prawdopodobnie są klientami, znajomymi, coś w tym stylu Marcina Kuronia. Tak zakładam, ponieważ część z nich jawnie, otwarcie się do tego przyznała. Więc jeśli nie kłamią, to znaczy, że działają w porozumieniu lub pod dyktando Kuronia. Dla wyjaśnienia, Marcin Kuroń prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą pod nazwą A T V Swap Garage w Częstochowie. I z tego co wiem, jest pierwszą taką firmą zarejestrowaną w Polsce, która zajmuje się <clears throat> takimi dokładnie przeróbkami quadów. Domyślam się, że celem Kuronia jest wyeliminowanie jakiejkolwiek konkurencji, aby w dalszym ciągu być monopolistą na rynku swapów w Polsce, jeśli chodzi o quady. I aby osiągnąć swój cel, sięga on po wszelkie możliwe środki, takie jak hejt, kłamstwo, zniesławienie, manipulacje, naiwność zwykłych ludzi i tak dalej. I tutaj mam y, złą wiadomość do tych osób, które dzwonią do mnie y, z jakimiś różnymi głupimi tekstami. Zostaliście perfidnie przez Marcina Kuronia zmanipulowani tego zachowania. Pewnie nawet o tym nie wiecie, no bo który jest zmanipulowany, przeważnie nie wie o tym, że jest zmanipulowany. Nie wiem tylko, na ile wy jesteście zmanipulowani pośrednio, czyli czytając jego obraźliwe wpisy na Facebooku i w innych miejscach, obrażające moją firmę, a na ile jesteście zmanipulowani bezpośrednio, czyli po prostu czy on wam osobiście kazał do mnie dzwonić, prosił, czy, czy nie, to już jest, wy sami dobrze wiecie, ten kto dzwonił, ten wie. Przez takie zachowanie sami działacie na swoją niekorzyść. Nawet jeśli nigdy nie mieliście zamiaru skorzystać z usług mojej firmy, to normalnie myślący człowiek ma świadomość, jakie są skutki monopolistycznego rynku, czyli w tym przypadku rynku Kuronia na rynku swapów w Polsce. A co się dzieje, gdy na rynku usług jest konkurencja? Co jest waszym zdaniem korzystne dla konsumenta, dla klienta? Załóżmy hipotetyczną sytuację. Kupujesz nowy samochód w salonie. Menedżer tego salonu prosi cię, namawia, żebyś dzwonił, pisał, hejtował inny salon, który jest jego konkurencją. I co ty w tym przypadku robisz? Lecisz, hejtujesz, dzwonisz, obrażasz innych i tak dalej, bo on ci kazał, bo on cię prosił? Czy patrzysz na gościa z politowaniem, na takiego desperata, który jawnie robi z ciebie głupka? Nie bądźcie jak te wełniane istoty. Sami wyciągajcie wnioski, co jest dla was klientów korzystne. Nie, nie dajcie sobą tak prosto manipulować, tym bardziej tak prymitywnie, w taki prymitywny sposób. Wcześniej to mogliście sobie poczytać o tym, co to jest hejt, krytyka, manipulacja. Jak ktoś nie zauważa różnicy między hejtem a krytyką, to może lepiej niech zostawi to dla siebie, to będzie miał troszeczkę mniej wstydu. Tu macie kilka przykładów manipulacji za pomocą hejtu. Ja nie wiem, kogo te obrazki, które tutaj widzicie, mają bardziej obrażać. Wiadomo, że obrażają mnie, moją firmę, ale pytanie jest, czy nie obrażają bardziej autora, artysty, który pokazuje w ten sposób, jak dramatycznie niski poziom inteligencji ma, aby w taki sposób eksponować to, co ma w głowie. To, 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 to jest dramat. Następnie tam pod tymi obrazkami mamy ciekawy komentarz tego hejtera, już teraz można powiedzieć, bo to jest hejt, z ele-, z elementami nieudolnej krytyki. Do tej nieudolnej nawet krytyki przynajmniej można się jakkolwiek odnieść, co oczywiście zrobię. I tak na przykład na końcu komentarza napisał, przesyłam mu subtelną wiadomość obrazkową. No tak, tylko do subtelnej tutaj wiadomości nawet nie trochę, ale bardzo daleko. No i na samym początku komentarza też mamy takie zdanie. Ktoś, kto mnie cały czas obserwuje, nie mogę się go pozbyć. A i jeszcze, że nazywa mnie hipokrytą. To dlaczego Kuroń komentuje posty z mojej strony? Teraz to sobie kupię, teraz to se kupię laser za cztery stówy i będę sprawdzał, czy ramy są proste, tylko najpierw muszę mieć certyfikat, że posadzka w garażu, garażu jest prosto wylana. Nie bez powodu na moim zdjęciu widać wypoziomowaną tylną oś, ale chyba znowu zabrakło inteligencji u majstra. A co my możemy zobaczyć podczas budowy Raptora M T zero dziewięć w A S G? Czy to nie jest poziomica? No ja rozumiem, że certyfikat na posadzkę był. Czy to nie jest hipokryzja? Następnie. Ktoś, kto mnie cały czas obserwuje, nie mogę się go pozbyć jak pasożyt. Gdzie ja, tam on. O i tam dalej idzie. Mówi, że nie może się mnie pozbyć, a lata po stronie mojej firmowej A M C i wysyła jakieś heheszki, buźki, nie wiem, co on chce tu przekazać. Czyli kto kogo obserwuje? Kto tu jest pasożytem? Od kogo nie można się uwolnić? Znowu hipokryzja? Później przyszedł czas na komentarz odnośnie Accessa M T zero siedem zrobionego w mojej firmie dla klienta. I muszę tutaj nadmienić, że właściciel tego quada to bardzo inteligentny facet z mega dystansem do, do świata, do ludzi. I takie projekty nie powstają przypadkiem. Od początku miał jasno określoną wizję na stylizację tego quada. Oczywiście nie bez powodu. No i Kuroń zauważył podobną okleinę, litery na oponach i kilka innych rzeczy. Od siebie dodam tylko, że klient nawet czcionkę napisu Andrew Garage, tą na, na zbiorniku, wybrał maksymalnie podobną do tej z logo A S G. Dlaczego właściciel tego Accessa M T zero siedem zdecydował się właśnie na tak bardzo podobny projekt quada do A S G? Proste. Zna Kuronia, wie jakie ma kompleksy i zwyczajnie go nie lubi. Wiedział, że będzie hejt, tyle tylko, że właśnie o to mu chodziło. Przewidział jego reakcję w stu procentach. Do dzisiaj się z niego śmieje, że tak bardzo się wkurzył. Tak chciał, tak mógł, tak zrobił. Efektem takich manipulacji znajdzie się jakiś dzban, który wystawi złą opinię mojej firmie, którą tutaj możecie zobaczyć. Znowu inny coś głupio skomentuje. Tutaj przy okazji do pana Pasia. Panie Paś, pan może czekać do końca świata i jeszcze drugie tyle. Ja nie muszę panu ani nikomu innemu czegokolwiek udowadniać. Nie pozdrawiam. Zachowanie takich osób, które tutaj widzieliśmy wcześniej, pokazuje, jak bardzo zostały zmanipulowane przez Kuronia.
Tylko na podstawie hejtu, jaki zamieszcza na Facebooku i, i propagandy, jakie sieje, mają zdanie na temat mojej firmy, gdzie nigdy nie korzystali z usług i nigdy nawet ze mną nie rozmawiali. No chyba że to jest jakaś tam osoba, która dzwoniła do mnie wcześniej i jakieś głupoty wygadywała. No ale gratuluję. No. A ja tutaj zauważam jeszcze kilka powodów, dlaczego Kuroń tak bardzo, yy, dlaczego Kuroniowi tak bardzo nie spodobało, nie spodobał się ten dokładnie quad. Bo klienci od dawna pytali o Accessa M T zero siedem, zresztą ja tego ten to jest kolejny, bo pierwszego zrobiłem w ubiegłym roku w październiku, czy we wrześniu, już nie pamiętam. No to wtedy już tam gdzieś tam w internecie było go widać. I początkowo mówił, Kuroń mówił, że tego się nie da zrobić, ten silnik do Accessa nie pasuje, znaczy niby się, potem później zaczął mówić, że się da, ale że miska będzie za nisko i że to nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej. No ale klienci zobaczyli w A M C, że jednak się da. No i są naciski na Kuronia. I co on teraz biedny ma zrobić? Czy on dalej ma mówić, że się nie da? Czy zrobić i skopiować od A M C? To by było coś pięknego. Kuroń kopiuje Accessa M T zero siedem od A M C. Daj Boże doczekać takiego dnia, gdy A S G zrobi Accessa M T zero siedem i powie, że A M C skopiowało od Kuronia. Aczkolwiek to nie byłby ani pierwszy, ani drugi, ani pewnie nie ostatni raz, kiedy kopiuję rozwiązania techniczne, które przypisuję sobie, a, a zaczerpnął ode mnie czy od kogoś innego. Z ostatnich, na przykład skrócenie miski olejowej w M T zero siedem. Widział w moich Accessach M T zero siedem, że miska jest skrócona i skopiował. Sporo ludzi może nie zauważać niuansów technicznych, no ale Kuroń robi te zakłady zawodowe i on dokładnie widzi co, gdzie, jak jest zrobione. I tu mamy właśnie przykład tej miski olejowej w M T zero siedem. Dobrze, niech sobie robi, ale niech nie mówi, że ktoś kopiuje od niego, jak on kopiuje od kogoś, kurde, a zarzuca tylko innym, że inni kopiują od niego. Okazuje się, że pan hipokryta w komentarzach zarzuca mi kopiowanie rozwiązań, które sam skopiował od innych. No bo jak on skopiował, to już od niego kopiować nie można, bo tak jakby ksero ksera. W każdym razie zaciski z Raptora skopiował pan Marcin od Fredwerksa, który zamontował to w dwa tysiące siedemnastym roku w L T Z, czyli takim bliźniaczym układzie do Accessa. No powiedzmy, że to nie jest identyczne, ale już można przyjąć, że skoro w L T Z weszło, to w Accessie pewnie też wejdzie. No i sobie wziął, przymierzył i jest. Plastiki cięte, te, te błotniki przednie, dodatkowo skrzela i tak dalej. To skopiował sobie z filmu z YouTube'a z dwa tysiące czternastego roku. Nawet tam pod spodem, jak ktoś wejdzie, to zobaczysz, że pięć lat temu dał komentarz, że nice, czy jakoś tak tam było. Soczewkę skopiował pan Marcin od y, użytkownika Ropa. No to na kodziku można sobie zobaczyć ten, y, te, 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 te informacje. Y, a pomysł w całości przysłu-, przypisuje sobie. Pomijając tam szczegóły takie, że tam malował sobie odbłyśnik, odbłyśnik czy nie malował go.
Gumy między wtryskami a airboxem. Okej. To jakich pan Trytka użył gum w Accessie M T zero siedem? Bo ja nie widziałem. Czyli nie zrobił takiego Accessa M T zero siedem. Chłodnica. O chłodnicy to będzie w dalszej części sporo. Tutaj pan mi jeszcze zarzuca, że na kładziku napisałem o M T zero siedem, że to sztuka dla sztuki. A następnie zrobiłem kłada z tym właśnie silnikiem, czyli że jestem hipokrytą. Tylko że jeśli yy, przeczytamy ten post, który brzmi trochę drogi swap, biorąc pod uwagę zysk mocowy, taka sztuka dla sztuki, to biorąc pod uwagę datę wpisu, czyli luty dwa tysiące siedemnasty, a w tamtym czasie silniki M T zero siedem były bardzo drogie, to od razu widać, o co chodziło w tym poście. Dzisiaj ceny obu tych silników są porównywalne, więc ta, wybór tego silnika M T zero siedem jest naturalny. Jest to kolejna typowa dla Kuronia manipulacja faktami. Ja to się w ogóle zastanawiam, co to jest za pomysł ze strony Kuronia, aby odsyłać ludzi na kładzika. Marcin Kuroń to osoba, która wybitnie radzi sobie z najmniejszą nawet krytyką, nie wspominając już o tym, że pokazywanie palcem poważnych błędów to jest najgorsza rzecz, którą no nie da, nie da się tego przetrawić przez tego człowieka. Strony warte poczytania widzicie tutaj na zdjęciu, link Wam wrzucę w opisie pod filmem. Sami poczytajcie i sami wyciągnijcie wnioski, co tam się działo i, i właściwie tam te strony, które macie do samego końca, tam ciekawe rzeczy się dzieją. Kto bardziej dociekliwy, to niech sobie poszuka w sieci informacji na temat A T V Polska, forum A T V Polska. Tam się dopiero, dopiero działy takie dantejskie sceny między Kuroniem a zarządem forum i wyzwiska, groźby i tam no, dużo, dużo się działo. Te tematy w większości zostały pousuwane, ale jak ktoś będzie chciał, to na pewno odszuka ciekawe informacje, niech pogada z ludźmi. No, chyba nie muszę wskazywać, kto był tam czarną owcą w tej relacji. Dalej, mamy Raptora M T zero siedem, którego wykonał majster, nasz majster z Częstochowy pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Fredwerks zrobił takiego kłada w dwa tysiące osiemnastym roku. Z tego, co widzę na tych zdjęciach, no tutaj nasz mistrz z Częstochowy nie pokazał wszystkiego, bo no nie może, ale już na tych zdjęciach widać, że dolot całkowicie został skopiowany od Fredwerksa. Następnie mamy Raptora B M W tysiąc R R. Fredwerks w styczniu dwa tysiące dziewiętnastym. A A S G mamy teraz, który dzisiaj mamy? No nie, załóżmy, że czerwiec. Końcówka czerwca dwa tysiące dwudziestego i jeszcze się robi, jeszcze nie jest skończony, czyli skopiowany. M T zero dziewięć skopiowany, B M W tysiąc R R skopiowany. To tylko niektóre z tych faktów, które pokazują poziom hipokryzji Kuronia. Komuś zarzuca kopiowanie, a sam? No. Nie, ja nie krytykuję, że on wzoruje się na ich projektach, oczywiście, to nie zrozumcie mnie źle. Ja krytykuję hipokryzję. Hipokryzję, która pokazuje, że Kali kraść dobrze, Kaliemu kraść źle. Hipokryzja, którą stosuje Kuroń, to jest hipokryzja, która osiąga zupełnie inny poziom. To jest hipokryzja level A S G.
Po tych śmiesznych, ciekawych wpisach na temat kopiowania od A S G, że niby A M C cały czas kopiuje i nic innego nie wymyśla i tak dalej, dałem ogłoszenie na O L X, na O L X o sprzedaży quada z możliwością zamiany na silnik Panigale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć lub wysokiej klasy kopiarkę, na przykład Minolta. Wiadomo, że skopiowanie Raptora Panigale, tak sławnego i tak dalej, wymaga dobrego sprzętu, no to chyba jest to oczywiste, że dobrą kopiarkę trzeba mieć. Kuroń, wiadomo, no zdenerwował się, że chce zrobić Raptora Panigale, jednak nie skumał. Nie skumał głębszego przekazu ogłoszenia. Znowu przeceniłem zdolności intelektualne majstra z Częstochowy. W tym ogłoszeniu możecie zobaczyć, jak wygląda subtelna wiadomość według A M C. W każdym razie po tym ogłoszeniu, po tym ogłoszeniu na O L X-ie, yy, majster Kuroń się tak zdenerwował, że za-, zaczął ludziom u siebie na grupie wytykać lajkowanie mojej strony. Mi to przypomina osobiście, yy, zachowanie dziecka w przedszkolu. Dzieci w przedszkolu zakładają sobie różne bandy i tak dalej. Jak chcesz być w mojej bandzie, to nie możesz kolegować się z tym czy z tamtym, bo jak nie, to wypadasz z bandy. No to jest dramat. To jest dramat. Przypomnijmy jeszcze fragment komentarza Kuronia. Lipi tymi swoimi gałami, co tu podejrzeć, co znowu skopiować i tak dalej. Wedle życzenia autora zobaczymy, co tam ciekawego słychać w A S G. Będę lipił gałami. Lecimy. Rama Accessa trzysta przed swap. Proszę zwrócić uwagę na miejsce zaznaczone strzałką. A tu już rama po malowaniu gotowa do składania. Pionowe rurki zostały odcięte od górnej części ramy oraz od tych górnych wzmocnień, następnie wygięte w tył i przyspawane w innym miejscu. Dlaczego tak zrobił? Prawdopodobnie to jest najszybszy sposób i najłatwiejszy sposób na zrobienie miejsca dla chłodnicy. Ależ najlepszy. Wcześniej Kuroń zarzucał mi, że kopiuję od niego chłodnicę, jednak u mnie ta chłodnica się mieści w tych miejscach bez cięcia tych rurek. Może jest inna, a może wkładam w to więcej pracy. Oczywiście można argumentować, że skoro, y, to rozwiązanie jego działa i nikomu tam się ta rama nie rozpadła, chociaż wiadomo, że to raczej nie wypłynie na światło dzienne, ale czy świadomy klient oczekuje takiej usługi, żeby iść tak po najmniejszej linii oporu? Kojarzycie tego quada, tego ludzka z Z sześćset pięćdziesiąt silnikiem? Tak zwana ta, tam wszyscy na to mówią pomarańcza. On jest zrobiony na ramie Accessa czterysta pięćdziesiąt. I tam widać, że te górne mocowania są mocno rozbudowane. Tak jak no, każda czterysta pięćdziesiąt to, to rozbudowanie ma. Nie sądzę, aby producent wzmocnił te miejsca bez powodu. Dlaczego więc tutaj te rurki nie zostały odcięte przez Kuronia? Na pewno zajęłoby to więcej czasu. A czas to pieniądz. Ja nie mówię, no prowadzenie firmy oczywiście musi być ekonomiczne, ale właściciel tego quada Egon sam powiedział, że zapłacił za sam swap trzydzieści tysięcy. Plus oczywiście cena zakłada trzynaście, co łącznie nam daje czterdzieści trzy, ponad czterdzieści trzy powiedzmy, ale załóżmy czterdzieści trzy tysiące.
No, w końcu został okrzyknięty najbardziej kasowym projektem Accessa w Polsce. No, w to akurat jestem w stanie uwierzyć. A w cenie co dostał? Skrzynkę przekaźników przypiętą na trytki do ramy. Oczywiście trytki są bardzo pomocne przy jakichkolwiek takich projektach i właściwie no, nie da się zrobić bez nich. Przypięcie kabli, jakiegoś małego czujnika, malutkiego przekaźnika, no to są sprawy oczywiste i no tak się robi. No ale żeby przypinać takie duże przekaźniki? Przy okazji tego kłada taka dygresja. Ktoś mi tam napisał wiadomość na, na Facebooku i spróbujcie zrobić swaba w A S G z własnymi częściami. Facet napisał do mnie, że kompletował we własnym zakresie części do, do projektu, no akurat nie do Accessa. No i Kuroń się o tym dowiedział, że on kompletuje i tak dalej. No i co? I go wyrzucił z kolejki na koniec. Dlaczego? Wiadomo. Następnie mamy Polarisa Predatora E R sześć. Przetwornica ksenonów, natryski do ramy. Zaznaczone strzałką po lewej stronie. Kolejny. Wyjście płynu z górnej części chłodnicy. Nawet możliwe, że to jakoś działa, bo ta chłodnica jest naprawdę duża, ale i tak ogromnie zmniejsza wydajność układu chłodzenia. Tutaj nie podlega to w ogóle dyskusji. Tym wężem do, wraca płyn do pompy wody. No wystarczy na schemat spojrzeć i zobaczyć, jaki jest schemat układu chłodzenia w danym motorze. Już widać, że tu wraca. No powrót nie może być bra-, brany z góry chłodnicy. Znaczy, jak widać, może. I prawdopodobnie może to nawet działa, tylko że no wydajność jest ograniczona i to znacznie. No to teraz zaczyna się ciekawsza rzecz. Raptor M T zero siedem, naprawdę ładny. Na pierwszy rzut oka nawet nie ma się do czego przyczepić, ale na drugi rzut oka, czy tu widać czujnik A B S u przykręcony do zacisku hamulcowego? Czujnik, który ma bardzo małą tolerancję odległości od koła fonicznego, tak jak działają czujniki Halla, czujniki, e, indukcyjne? Klocki się zużyją i będzie kolizja z koronką A B S u. Dodatkowo ten zacisk wpada w drgania i pokazuje prędkość nawet jak quad stoi, co no widać tam też dam, e, linka do tego filmu w opisie. Jak już jesteśmy przy Raptorach M T zero siedem, w górnej części ramy widzimy, że Raptor ma wzmocnienie, do którego jest przykręcony silnik. W momencie montażu silnika M T zero siedem wzmocnienie to trzeba wyciąć, aby zachować dostęp do zwykłych, y, czynności serwisowych, jak zdjęcie pokrywy i wyregulowanie zaworów i tak dalej, i tak dalej. Tak samo kolejne quady w A S G, Raptory siedemset, mają to wzmocnienie wycinane. E, robiąc, e, Raptora M T zero siedem dla siebie, Kuroń też wyciął tą część ramy, jednak w swoim quadzie dodatkowo wzmocnił ją w innym miejscu, gdzie była taka możliwość. Pytanie, dlaczego sobie wzmocnił, a klientom nie. Teraz trochę historii. E, pierwszy Access E R sześć Majstra, silnik z dwa tysiące dziewiątego roku. Dokładnie z takiego motoru. Na forum Quadzik jeszcze przed, e, prezentacją quada wrzucił info o motorze, z jakiego bierze silnik do nowego projektu. Wrzuca zdjęcie najnowszego na tamten czas Kawasaki E R sześć, pod spodem w sumie pisze, że e, silnik ma z starszej wersji. Dlaczego w takim razie nie dał zdjęcia motoru z dwa tysiące dziewiątego roku, który ja tutaj przytoczyłem?
Tutaj widzimy pierwszego Accessa C B pięćset Marcina Kuronia. Seryjny podwójny wydech z Yamahy. Z Yamahy R jeden, w tym przypadku z Yamahy R N dziewiętnaście. To są ładne, dostępne od ręki w przystępnej cenie seryjne wydechy. Sam takie kiedyś założyłem do Accessa z silnikiem Fazera. I tutaj na zdjęciu widzimy ulepszoną wersję tych wydechów przez A S G. Znaczy wtedy jeszcze nie było A S G, no to ale człowiek ten sam. E, dodany znaczek Yoshimura. No to nie jest, to nie jest wydech Yoshimury, to jest wydech Yamahy. Same naklejenie znaczka nie jest oczywiście niczym złym. Także przejdźmy dalej. E, wróćmy do prywatnego Raptora M T zero siedem majstra z Częstochowy. Widzimy tutaj wydech LeoVince. Ten wydech bardzo mocno przypomina naszego Dominatora dostępnego na Allegro i który, który ma oczywiście przyklejony znaczek LeoVince. No nie można tu powiedzieć, że jest to coś szczególnie złego, karygodnego. Majster tak chciał i szukał sposobu, aby podbudować własne ego, czy wyleczyć swoje kompleksy. Nie wiem. Przypuszczam, to są moje przypuszczenia. Nic złego. Problem zaczyna się przy sprzedaży takiego kłada. No i teraz widzimy ogłoszenie na sprzedaż Raptor M T zero siedem i w opisie jasno napisane Leo, wydech LeoVince, który w rzeczywistości jest wydechem Dominatorem za ułamek kwoty LeoVince, tylko ma naklejoną naklejkę. No i to już jest bardzo poważny błąd i bardzo poważna sprawa, bo to jest wprowadzanie w błąd kupującego. Raptor C R F tysiąc. Wydech Yoshimura. Znowu łudząco przypomina naszego Dominatora. Jak się dobrze przyjrzymy, to wychodzi na to, że jest to Dominator ze znaczkiem Yoshimury. I znowu nie można za bardzo tu nic powiedzieć, że jest to jakieś karygodne, złe i tak dalej, no bo wziął sobie znaczek, przyczepił sobie znaczek i gra. No i widzimy ogłoszenie Raptora na sprzedaż. W opisie tym razem jest wydech Yoshimura, który jak zawsze jest Dominatorem za ułamek ceny tego co Yoshimura. Jeszcze większa różnica ceny do LeoVince, tak jak teraz Yoshimura do tego Dominatora. To jest kolejne wprowadzanie kupującego w błąd. I to jest bardzo poważna sprawa. Takie coś podlega pod paragraf kodeksu karnego, tam dwieście, dwieście coś, dwieście osiemdziesiąt osiem, dwieście osiem, coś takiego. Ktoś będzie chciał, to sobie niech sobie to poszuka. Tu widzimy Raptora Panigale. Ja muszę naprawdę przyznać, że to jest bardzo ładny, oryginalny projekt i pełen szacun za zrobienie czegoś takiego. Ale czy na pewno jest taki super? Tu widzimy, że rama już wróciła z malowania, został włożony silnik, zabezpieczona taśmą, e, aby nie porysować lakieru i czas zabrać się za elektrykę. Moduły wiszą, wygląda na to, że nie były zrobione żadne mocowania przed malowaniem. Coś ja, coś ja tutaj czuję, coś mi się wydaje, że jedna paczka trytek nie może nie wystarczyć na to, aby te wszystkie moduły gdzieś przypiąć, żeby one jakoś tak się trzymały kupy.
I co widzimy? Stacyjka na trytytki. W takim projekcie takie rozwiązania nie przystoi. Ktoś mi tam podesłał zdjęcie. Eee, majster wrzucił zdjęcie licznika w Raptorze Panigale. No, spojrzałem na to, patrzę, kurczę, sporo tych informacji na tym wyświetlaczu. Zaciekawiło mnie to trochę, nie, nie powiem. Nigdy nie interesowałem się motorami Ducati, więc postanowiłem zgłębić wiedzę. W internecie znalazłem film z prezentacji licznika takiego Panigale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W opisie wrzucę link. No i ten licznik z YouTube'a trochę się różni z tego, który Kuroń zamontował w swoim Raptorze. Więc zacząłem szukać dalej i natknąłem się na film prezentujący licznik Panigale jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Link także będzie w opisie. No i porównałem te liczniki ze sobą, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tak, kontrolka A B S, neutral oraz kierunkowskazy znajdują się w innych miejscach. Na pulpicie też mamy kilka różnic. Żółta strzałka pokazuje aktualnie wybrany tryb jazdy, czyli tryb mocy. Czarna strzałka D Q S, czyli Ducati Quick Shift. W dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy U D, czyli Up and Down, a w jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy tylko On lub Off, czyli on działa tylko w górę. Zielona strzałka D T C, Ducati Traction Control, niebieska strzałka E B C, Engine Braking Control i biała strzałka A B S, to wiadomo, hamulce. W Ducati dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy dodatkowo D W C, Ducati Wheelie Control. Tej opcji nie ma Panigale jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna różnica, w dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy opcjonalną kontrolkę I C E, która zapala się poniżej trzydziestu dziewięciu stopni Fahrenheita, czyli to jest około trzech, czterech, bliżej chyba czterech stopni Celsjusza. W Raptorze mamy w tym miejscu kontrolkę D E S, Ducati Electronic Suspension. No i w Panigale opcjonalnie, nie każde Ducati Panigale to miało, za pomocą licznika możemy kontrolować twardość amortyzatorów. W Raptorze wiadomo, takiej opcji nie ma, więc ta kontrolka, no, licznik wyświetla błąd tego systemu. To jest oczywiste. No i to wszystko zaczęło mi się układać mm, taką pewną dziwną całość, że coś tu jest nie tak. O tych moich spostrzeżeniach, które wskazywałyby na to, że coś tu jest na rzeczy, że coś tu się nie klei, yy, powiedziałem koledze, który nie omieszkał napisać es em es-a do Kuronia yy, odnośnie tego, że coś tam jest nie tak. Na co Kuroń odpisał, że nie jest znawcą marki i, i że on wierzy ogólnie w deklarację sprzedającego, że ten mu sprzedał taki silnik, jaki deklarował, czyli dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Że jakby się wydało, że to jest jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to on, yy, to nie jego błąd, to po prostu ten, co mu sprzedał silnik, to mu sprzedał taki yy, podrabiany, można powiedzieć. No i to jest taka dygresja. Kuroń wypowiada się o wersjach limitowanych, ilości wyprodukowanych sztuk, różnicach między wersjami normalnymi a limitowanymi. Następnie odpisuje na pytania, czy licznik będzie z tego motoru, potwierdza, że licznik, pompa hamulcowa, wydech i tak dalej będą z tego motoru.
Może nie napisał, że to wszystko, te, że te wszystkie rzeczy tak będą fizycznie z jednego egzemplarza, ale można przyznać, znaczy można przypuszczać, że faktycznie to miał dokładnie na myśli, że to z jednego motoru będzie. Chłopaki wymienili tam jeszcze kilka wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Kolega dał do zrozumienia majstrowi, że widział zdjęcie licznika w Raptorze z przebiegiem siedemnaście tysięcy kilometrów. Majster chyba zaczął czaić bazę, że ktoś coś zauważył i zrobił sobie furtkę w razie przypału. I ta furtka miała szansę zadziałać. Ale o tym później. Dodatkowo majster miał w głowie moje wcześniejsze ogłoszenie z O L X-a, że zamienię kłada na silnik Panigale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i aby nie mylić go z jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, który jest praktycznie identyczny. Kuroń myślał, myślał i wymyślił. I tutaj są teraz przypuszczenia, moje prywatne przypuszczenia, jak to dalej wyglądało. Majster kupił licznik od Panigale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Próbował lub podłączył to, ciężko mi tutaj powiedzieć, czy to pasuje wtyczka, czy nie. Yy, licznik od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć do swojego Raptora. Ale widocznie coś tam nie zabanglało. siedemnastego marca Quad pojechał do Małęczyna, prawdopodobnie do jakiejś firmy zajmującej się Ducati. Nie znam tej firmy, nie wiem, nie wypowiem się, ale szacun dla chłopaków, że się podjęli. Prawdopodobnie sko-, skalibrowali tam prędkościomierz i może możliwe, że kilka innych rzeczy i starali się za-, zaadoptować ten licznik od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć do Raptora. Quad wrócił z serwisu. No jest, sukces, mamy zamontowany licznik od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No to porównajmy go z licznikiem od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tym z poprzednich wypowiedzi. No i z tym nowym licznikiem w Raptorze. Kontrolki kierunkowskazów, no jest, na swoich miejscach. Neutral jest. Światło drogowe zgadza się. Pulpit dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć w porównaniu do Raptora po kombinacji licznikowej. Wszystko się zgadza oprócz D W C, czyli Ducati Wheelie Control. Opcja ta występuje tylko w Ducati Panigale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A w Raptorze dalej mamy kontrolkę D E S. Porównanie pierwotnego licznika w Raptorze i nowego licznika po zmianach. Kontrolka Neutral w miejscu A B S, ale pulpit identyczny do pierwszego licznika w Raptorze, czyli Panigale według mojej oceny jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tego wszystkiego mamy dwa połączone ze sobą liczniki, trochę z dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, reszta z jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki dodatkowy szczegół to lewy przełącznik na kierownicy. W Panigale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy trójkąt od świateł awaryjnych, a w jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć go nie ma. Podobno, jak szukamy takich przełączników na sprzedaż, to sprzedawcy piszą, że te przełączniki są zamienne, że pasują i dla jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, i dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale trochę dużo tych wszystkich zbiegów okoliczności, aby zakładać, że ktoś kiedyś zmienił ten przełącznik na wersję ze starszego motoru.
Dlaczego Kuroń nie zostawił pierwotnego licznika z Panigale jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, który widzieliśmy na początku tego wątku? Wystarczyło powiedzieć, że nie mógł znaleźć albo nie mógł dostać licznika od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, który jak twierdzi był rozbity, więc świadomie kupił licznik od jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć i go przeprogramował, aby działał w jego kładzie. I to by przeszło. Myślę nawet, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi by w to uwierzyła. Sprawa byłaby to praktycznie nie do podważenia. Jednak pod wpływem tych wszystkich es em esów mojego kolegi oraz mojego ogłoszenia z O L X-u, z O L X-a, majster zaczął kombinować i według mnie przekombinował z tym licznikiem. Moje podsumowanie. Wcześniej widzieliśmy dziwne kombinacje z Luckiem E R sześć, potem wydechy C B pięćset, Leowincze, Yoshimury, Dominatory, ogłoszenia, Raptora, M T zero siedem, C R F-a. Teraz niejasna sprawa z tym Panigale. Biorąc pod uwagę te wszystkie inne poprzednie jakieś niejasności, naklejki, opisy i tak dalej, no Raptor Panigale A T V Swap Garage. Nie wygląda to zbyt dobrze. Każdy ma swój rozum, więc niech sam wyciągnie wnioski z tego filmu. Pozdrawiam, do następnego, cześć.